Obiekt w Łańcucie jest bardzo mocnym argumentem gospodarzy. Większość punktów drużyna Sokoła zdobywa właśnie na własnym terenie. To jedno z najtrudniejszych miejsc do wygrywania na zapleczu Ekstraklasy.
Ciężki teren w Łańcucie, zdajemy sobie z tego sprawę, przygotujemy się na pewno do tego meczu bardzo solidnie. Myślę, że dzisiaj będziemy już rozpracowywać drużynę z Łańcuta taktycznie. Będziemy oglądać ich sposób gry, ich zagrywki, także pojedziemy na pewno przygotowani i będziemy walczyć o zwycięstwo.
Słyszałem, że jest to teren, którym mało kto wygrywa. Jest to zespół, który tam przede wszystkim zdobywa te punkty ligowe, mówię o Łańcucie. Jak tak wstępnie oglądałem te mecze, no to wiadoma sprawa, że ich olbrzymim atutem jest to rzut za 3 punkty. Praktycznie każdy zawodnik, bodajże oprócz jednego, no jest dobry w tym elemencie, więc to na pewno trzeba będzie skupić się gdzieś tam na tym. No a z drugiej strony trzeba grać swoją gdzieś tam koszykówkę, no i jak zawsze grać dobrze w obronie, a atak jest zawsze premią, jak ja to nazywam.
Powoli liderem zespołu Tomasza Jankowskiego i Jerzego Chudeusza staje się Marcin Fliger. Obrońca jest w coraz wyższej formie. Wydaje się, że po problemach zdrowotnych z początku sezonu nie ma już śladu.
Doszedłem do pełni zdrowia i teraz z każdym meczem mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Już jest poprawa do tego, co było na początku sezonu, także jestem dobrej myśli.
W zespole Sokoła występuje co najmniej kilku bardzo dobrych koszykarzy. Trener Tomasz Jankowski przygląda się jednak szczególnie Piotrowi Hałasowi, wychowankowi Śląska.
Jakoś najczęściej jest tak, że ci zawodnicy grają na mnie bardzo dobrze. Pamiętam, jeszcze prowadząc Polfarmę pojechałem do Tarnowa i tam grał Grzesiek Kruk i zagrał najlepsze zawody w sezonie właśnie na Polfarmę. Wszystko mu wychodziło, więc mam po cichu nadzieję, że Piotr Hałas nie będzie miał tak dobrego meczu, chociaż oczywiście życzę mu wszystkiego najlepszego, ale wiem, że taka motywacja tych zawodników jest duża.
Początek spotkania w Łańcucie w sobotę o godzinie 18.